<clears throat> Mokre Łapska TV. Witam. O czym ja chciałem? A to może po kolei. Parę spraw. Wojna z krasnoskurczybykami trwa. Właściwie wojna z krasnorostami trwa w moich akwariach od kiedy ja mam te akwaria tutaj, gdzie mieszkam. I pytanie, skąd się to dziadostwo bierze? Ja zaczynam wierzyć, że z warunków wody kranowej, to znaczy pamiętam, posiadając akwaria w Polsce, biorąc wodę, używając wody z łódzkich wodociągów, ja w ogóle nie miałem ani problemów z glonami, ostrości ustaw się, ani problemów z glonami, a już na pewno nie z krasnalami, nawet nie wiedziałem, co to jest. Poważnie mówię. W tym kraju, w tym kranie coś się takiego dzieje, że krasnale, jak już mówiłem wiele razy, biją mnie mocno, ale nieważne. Jak ja sobie z tym zacząłem próbować radzić? Otóż no, postanowiłem zbić nieco te parametry przy pomocy humusów, garbników, taniny i tak dalej, i tak dalej. Używam szyszek wolchy czarnej od już dłuższego czasu. Niewiele to się zdaje, na pewno wpływa lekko na jakość wody, ale niewiele się to zdawało działać. Używałem karbo i używam nadal. Na różne rodzaje glonów pomogło troszkę, znaczy pomogło na wzrost roślin, no, a reszta zrobiła się sama. Dalej, czego ja jeszcze próbowałem? Kupiłem osmozę, natomiast osmozy cały czas jeszcze nie mam założonej i wydaje mi się, że zaczynam właściwie przepraszam, coś mi się tutaj pojawiło na monitorze dziwnego. Zaczynam wierzyć, że jedynym skutecznym sposobem zwalczenia tego dziadostwa byłoby zmienienie parametrów mojej wody na wodę nieco miększą i kwaśniejszą, ale no, przy pomocy osmozy na razie tego nie zrobię. No więc ten torf, tak, który miałem zamiar wrzucić do akwarium, znaczy wylądował w filtrze, wylądowało go mniej więcej pół litra. No dobra, torf jest od tygodnia w akwarium. Co prawda parametry wody się zmieniły, ale jeszcze z jednej przyczyny. Ktoś mi tutaj polecił kurację herbatką. Herbata również zawiera masę garbników i taninę i jakiś tam roztwór zielonej herbaty zrobiłem, wlałem do akwarium. Rezultaty. Wy tego teraz nie widzicie, bo ustawienia kamery są takie, że niwelują to, ale woda jest żółta jak szczyny.
Na szczęście rodzaj mojego światła i masa zieleni też niwelują to wrażenie. Natomiast jak zaraz zacznę zmieniać wodę, to aż z ciekawości wleję do białego wiadra tą wodę, żeby zobaczyć, jak bardzo to zabarwiło. Parametry wody zmieniły się nieznacznie, aczkolwiek na lepiej, ale też nie na takie, jakie ja bym chciał. Mierząc po 5 dniach KH nie spadło. Chyba spadło o 1 stopień z 16 na 15, bo moje KH jest ogromne. Natomiast spadło pH, co mnie cieszy, z 7,4, 7,6 na około 7, więc tu jest fajnie. A na koniec, czy to pomogło na... Czy to jakoś widocznie zatrzymało, bądź też coś zrobiło z krasnalami? No nie bardzo. Także zaczynam podchodzić do sprawy, do krasnali jak do ślimaków. Jak już je masz, to lepiej się do nich przyzwyczaj, bo jak mam się wkurzać. No tak czy siak nie jest tak źle. Chyba będę ten garbnikowy sposób prowadzenia akwarium kontynuował. No ale co jeszcze? Jak widać, trawniczek z glossostigmy zaczyna już być trawniczkiem i bardzo mnie cieszy. Ta glossostigma naprawdę całkiem, całkiem szybko rośnie. Brakowało, potrzebowałem w tym akwarium takiej roślinki, która będzie mi tutaj zasuwać i dobrze przerabiać to podłoże i nawożenie tego akwarium. Co ja mam zamiar teraz zrobić? Troszeczkę będę broił. Będę broił troszeczkę, bo już mi się troszeczkę zaczyna nudzić, jak to zwykle bywa. I troszeczkę tu pozmieniamy. Niedużo. Otóż, naprawdę zaczynają mnie wkurzać już moje kryptokoryny. Wyglądają one tak. Kryptokoryny cały czas chorują na chorobę kryptokoryn związaną z ciągłymi zmianami. Znaczy akwarium wizualnie się nie zmienia, ale zmieniały się parametry wody, odsyłam do tego nawożenia i tak dalej, i tak dalej. Teraz nawaliłem garbników, więc znowu coś się zmieniło i te kryptokoryny znowu zaczynają strajkować. Troszeczkę ich tu wyrżniemy na rzecz glossostigmy, która rozrasta się fantastycznie, wobec czego, skoro jestem już zajarany na trawniczek, to zrobię go takim większym. Tutaj gdzieś z przodu, wszystkich ich się nie pozbędę. Kryptokoryn Venti Brown jest bardzo łatwy do kupienia, zresztą mam te rośliny w każdym akwarium, więc nic się nie stanie, jak je troszeczkę okroję. Gdzieś tutaj gdzieś moja ręka, gdzieś tak tutaj ten pierwszy plan postaram się wytargać, przy czym pewnie narobię syfu. Ewentualnie po prostu je naciągam do góry i poniżej nasady Poniżej nasady, tam gdzie wyrastają liście i korzenie, je po prostu wytnę i nawalę glosostigmy, natnę i nawalę jeszcze raz. Będzie kopiuj wklej, kopiuj wklej. To wcale nie zajmuje tak długo, żeby ta glośka rosła. Docelowo jeszcze trafi do tego akwarium jeden łodygowiec, bardzo fajny, którego dostałem tutaj od kolegi na kanale, ale właśnie skalar, no gówno, nie zobaczymy, bo się skalar postanowił pokazać jak zwykle. O, tutaj jest. Nie wiem, czy to widać. Tu, o, tu, tu. To jest jakaś Ludwigia, ale naprawdę nie wiem jaka. Jak ktoś... No nie no, bez widoku to się nie da tego. No idź stąd. Żryć chcesz, czy co? No widać ją tam troszkę. Dostałem dosłownie 4-centymetrową sadzonkę. Na razie mam jedną i chciałbym tego troszeczkę rozpropagować, bo to fajnie wygląda ta roślina. Dalej, co my tutaj jeszcze będziemy broić? Otóż, jeszcze wracając do tych krasnorostów, Gigantea po tutaj, o, jest pod wylotem filtra i chciałbym ten wylot filtra uwolnić, bo na niej rzeczywiście krasnorosty, tam gdzie jest duży prąd, odkładają się elegancko, a poza tym ona jakoś tak nie rośnie zupełnie jakbym chciał. Może sobie jedną małą zostawię, posadzę ją troszeczkę inaczej, żeby ona nie wchodziła w wylot filtra. No i tyle. Aha, co jeszcze? Lilaeopsis, mimo tego, że z początku zaglonił się niemiłosiernie, ale widać pędy stare zaglonione i widać pędy nowe już nie zaglonione, wobec czego chyba go tutaj jeszcze troszeczkę dosadzę. Przy okazji jeszcze krasnale widać na podłożu. Będę chciał to miejsce puste czymś wypełnić. Jeżeli nie da rady lilaopsisem, to też wyślemy tam glośkę, a niech se rośnie. Pierwsza roślinka trawniczkowa, która mi naprawdę wychodzi, no bo w sumie z 14 sadzonek w niecałe 2 miesiące zrobiło się takie coś, z czego jestem bardzo zadowolony. Na koniec jeszcze nie wiem, czy nie mam lekkich braków czegoś, zauważyłem też, bo występuje to na Vallisnerii, Sagittarii i Anubiasach. Reszta roślin nie wykazuje takich objawów. Otóż o co chodzi? Blaszka liściowa anubiasów jest jakby taka pofalowana, nie jest prosta, nie jest taka skórzasta. Liście Sagittarii też są delikatnie pofalowane. I na, o, tutaj też widać, na Vallisnerii, Vallisneria też jest taka leciutsieńko pofalowana. Jak ktoś wie, czego to może być brak, to bardzo bym prosił. Mokre Łapska TV. Trzymajcie się ciepło, a ja się biorę za robienie bałaganu w akwarium. Siema.